Cześć, dziś pokażę Ci, jak szybko wygenerować napisy do filmu w Canvie. A więc wchodzimy do Canvy, klikamy zakładkę filmy i tutaj wybieramy rozmiar tego filmu. A więc musisz wybrać, czy ma być to rolka na Instagram, film na TikToka, czy film na YouTube. Ja w tym przykładzie posłużę się przykładem filmu na YouTube. Teraz musisz przesłać swój film, a więc klikam przesyłanie, prześlij pliki i z dysku wybieramy plik wideo i klikam otwórz. Plik został przesłany, a więc klikam na niego. Witaj, dziękuję Ci za zaufanie, że wybrałeś tego e-booka wraz z bonusami. Na pewno. Jak widzisz, film na ten moment jest bez napisów, a więc klikamy aplikację i zjedźmy trochę niżej i klikamy napisy. Tutaj wybieramy filmy, do których ma zostać wygenerowany tekst. Tutaj mamy tylko jeden, więc klikamy wygeneruj napisy. A więc napisy zostały wygenerowane. Kliknijmy play, zobaczymy, jak to działa. Witaj, dziękuję Ci za zaufanie, że wybrałeś tego e-booka wraz z bonusami. Na pewno Ci pomoże w Twoim biznesie w social mediach. Możemy zmienić położenie tych napisów, więc przenieśmy je trochę niżej. Zmieńmy sobie kolor tła pod tym tekstem, a więc klikam efekty. I mamy tutaj zaznaczone tło, a więc zmieńmy sobie na przykład na kolor niebieski. Tutaj możemy sobie ustawić przezroczystość tego tła oraz zaokrąglenie, ale zostawiam tak, jak jest. Możemy sobie też skorzystać z innego efektu, na przykład obramowanie. I tutaj zmienimy sobie kolor obramowania na trochę bardziej czarny oraz kolor tekstu, na przykład na kolor żółty. Zmieńmy sobie jeszcze czcionkę. Myślę, że tutaj jeszcze dopiszemy sobie tekst e-book, ponieważ druga część tego słowa jest w kolejnym slajdzie. I ustawmy sobie w ten sposób. A w tej sekcji sobie usuniemy ten tekst. Teksty również możemy edytować, klikając w tym miejscu, czyli napisy, i możemy sobie dowolnie edytować, usuwać wygenerowany tekst. A więc sprawdźmy od początku, jak to będzie wyglądało. Witaj, dziękuję Ci za zaufanie, że wybrałeś tego e-booka wraz z bonusami. Na pewno Ci pomoże w Twoim biznesie w social mediach. Natomiast chciałbym Ci pokazać coś jeszcze. Teraz, jeżeli chcesz pobrać ten film, wystarczy kliknąć na niego prawym przyciskiem myszy, ustaw wideo jako tło, udostępnij, pobierz, typ pliku wideo M P cztery i pobierz. I w taki oto bardzo prosty sposób możesz za darmo generować napisy do swoich filmów. Jeżeli film był dla Ciebie przydatny, możesz zostawić lajka. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!